Zgrana paczka. Witam, moje drogie dzieci, cześć, jak leci, słońce świeci. Dzień dobry, dzieciaki, dzisiaj troszeczkę inna sceneria, bo postanowiłam też zmienić gatunek muzyczny. Teraz jest bardzo modny rap, czyli hip-hop. I ja pomyślałam, że my też troszkę porapujemy. A co? Przecież umiemy. Chciałabym, żebyśmy nauczyli się dzisiaj kierunków Polski i kierunków świata. Lewa i prawa strona już są nam znane, więc teraz czas na wschód, zachód, północ i południe. Przygotowałam oczywiście pomoc dydaktyczną, którą sama własnoręcznie namalowałam. Mamy tutaj oczywiście mapę jakiego kraju? Polski. Oczywiście w Polsce żyjemy, więc mamy mapę Polski i zaznaczone na niej kierunki. Dlatego, że mapa i świat składa się ze wschodu, zachodu, północy i południa. Myślę, że powinniśmy się tego nauczyć. W jakiej części naszego kraju żyjemy? Jak myślicie? Wschód, zachód, północ, południe. Nasza miejscowość znajduje się mniej więcej tutaj, więc najbliżej ma do wschodu. Mieszkamy na wschodzie, naprzeciwko nas, po drugiej stronie Polski, jest zachód, a północ jest nad morzem, południe w górach. To będzie łatwe. Jeżeli jedziemy nad morze, to jedziemy na północ, zapamiętajcie. Jeżeli jedziemy w góry, to jedziemy na południe Polski. Kiedy zaczyna się wschód, a kiedy zachód? Kiedy zaczyna się północ, a kiedy południe kraju? Wyobraźcie sobie, że dzielimy nasz kraj na cztery części. W poprzek i w połowie wzdłuż. Teraz pomiędzy tą linią poprzeczną mamy północ i południe. Pomiędzy linią pionową mamy wschód i zachód. Pamiętajcie, my mieszkamy na wschodzie, więc naprzeciwko mamy zachód. Kierując się w stronę naszego Morza Bałtyckiego, jedziemy na północ, a po drugiej stronie kraju, czyli w górach, mamy południe.
Nauczmy się teraz słów refrenu, który będzie troszeczkę śpiewany. A ja zarapuję aż 3 zwrotki piosenki o kierunkach Polski i świata. Okej, to do dzieła. Uczymy się słów naszego refrenu. Powtarzajcie za mną. Wschód i zachód, wschód i zachód, północ i południe, północ i południe. Tylko nie pomieszaj, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie, bo będzie paskudnie. Jeszcze raz. Wschód i zachód, północ i południe. Wschód i zachód, północ i południe. Tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Spróbujemy? To ja teraz biorę w ręce mój mikrofon, dzięki któremu będzie dobrze słychać słowa piosenki. Zaśpiewajmy refren. Uwaga!
Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie.
Mam nadzieję, że już poznaliście refren i go znacie. Jest prosty i chwytliwy, więc do dzieła, zaśpiewajmy całą piosenkę.
Witam moje drogie dzieci, cześć jak leci, słońce świeci. Dziś o mapach pogadamy, cztery strony świata mamy. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Lublin jest na wschodzie Polski, kocham Lublin, bo jest boski. Naprzeciwko zachód mamy, gdy się w podróż wybieramy. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Na północy polskie morze, gdy jest słońce, jest w humorze, a gdy w góry jeździć lubisz, na południu się nie zgubisz. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód I zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie. Wschód i zachód, północ i południe, tylko nie pomieszaj, bo będzie paskudnie.
Dzięki. Do zobaczenia następnym razem. Pa!